Więc teraz, kochani, pokażę Wam, jak nauczyć się żonglować. Co będziemy potrzebować? Na początek będziemy potrzebować trzech woreczków. Mogą być takie woreczki na owoce, mogą być te większe, ale nie mogą być za grube, bo one będą zdecydowanie za ciężkie. Dlaczego zaczynamy od worków? Bo dużo więcej czasu mamy na złapanie obiektu. A żonglerka polega na tym, że jeżeli podrzucimy coś i złapiemy, to możemy tym żonglować. Więc nieważne, czy to są piłki, maczugi, ringi, kartony, to wszystko i tak jest w kategorii żonglerki. Więc na początek będziemy potrzebować trzech oto woreczków. Pyk, pyk, pyk. Mogą na razie leżeć. Na razie nie wymagane jest podrzucanie. Najważniejsze, żeby wasz umysł zaczął łapać, na czym polega ten ruch. Ruch będzie się nazywać kaskadą. Ja to nazywam warkocz, bo bardzo to przypomina plecenie właśnie warkocza. Zaczynamy od zewnętrznych woreczków. Podnosimy prawy i kładziemy go na samym środku, pomiędzy dwoma workami. Puszczamy i zabieramy ten najbliższy ręce worek i odsuwamy. I teraz lewa ręka. Podnosimy i kładziemy na środku. Puszczamy i zabieramy ten najbliższy. Prawa, środek. Zabieramy. Lewa, środek, zabieramy. Troszkę szybciej. Jeżeli potrzebujecie więcej czasu, zatrzymajcie filmik, nie ma problemu. I coraz szybciej, coraz szybciej. I teraz najlepiej, żeby przyspieszyć, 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 żeby nasz umysł zaczął tworzyć nowe połączenie neuronowe, czyli żebyśmy się czegoś nowego nauczyli. I wsio. To jest pierwsze ćwiczenie. Teraz wymagam od Was, żebyście się nauczyli drugiego, zanim pójdziemy dalej. Ale to, co pokazałem przed chwilą, dokładnie na tym polega żonglerka. Tylko będziemy to robić w powietrzu. Teraz robimy drugi ruch. Podnosimy środkowy, przesuwamy lewy na środek, a prawy puszczamy. I teraz zabieramy ten, który jest najbliżej. Podnosimy środkowy, przesuwamy z boku i puszczamy. I zabieramy. Pyk.
Jeżeli filmik będzie na YouTubie, to będziecie mogli sobie zwolnić jeszcze bardziej sekwencję. A jeżeli ją przyspieszymy, to ona bardzo, bardzo przypomina to, do czego dzisiaj dążymy. Jaki jest nasz cel, czyli do żonglerki. Jedynie czym się różni ten ruch, to tym, że powinniśmy go potem złapać. I właśnie dzisiaj nauczymy się żonglować trzema workami i trzema piłkami. Więc jak już poćwiczyliśmy trzy worki na ziemi, to teraz musimy nauczyć się jeden worek w powietrzu. Jak rzucamy jeden worek? Rzucamy jeden worek w taki sposób, jakbyśmy byli księżniczkami i rycerzami. Rzucamy, jakbyśmy mieli szmacianą, zasmarkaną chusteczkę, którą rzucamy rycerzowi i on łapie w pięść. I znowu w drugą stronę i łapiemy. Na początek lepiej wyrzucać sobie troszeczkę wyżej, a żeby wyrzucić wyżej, trzeba po prostu wyżej podnieść rękę i dodać jej ruchowi troszeczkę więcej siły. Banalne. Dlatego musimy Wam troszeczkę utrudnić robotę. Trzymamy worek w prawej dłoni i będziemy klaskać w lewe udo i w prawe udo i łapać. Najpierw jest wyrzut, potem jest lewa ręka, potem jest prawa ręka. Łapać. Prawa ręka, wyrzucamy, lewa, prawa, stop. I z lewej strony zaczynamy analogicznie. Jak wyrzucamy z lewej, to prawa i lewa. Lewa, prawa, lewa, łap. Prawa, lewa, prawa, łap. Lewa, prawa, lewa, łap. Pa, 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 ck. Najpierw wyrzut, potem oklaski. Wyrzut, oklaski, złapanie. Pa, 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 ck. Pa, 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 ck. Pa, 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 ck. Ok, możemy iść dalej. Teraz dwa worki. Więc, jak żonglujemy dwoma workami? Na pewno nie tak jak nasz wujek na urodzinach. Czyli nie w taki sposób. W taki sposób nasz umysł w ogóle się nie uczy. Robimy coś jednostronnego, więc nasze półkule mózgowe w ogóle ze sobą nie współdziałają. Więc ani nie rozwijamy się kreatywnie, ani nie wzmacniamy naszej koncentracji. Żonglujemy w taki sposób. Mamy prawą i lewą rękę. Najpierw rzucamy prawą, jak obiekt spada, to wyrzucamy lewą. I dopiero wtedy, kiedy jest na samym szczycie i lekko opada, wyrzucamy drugą. Pach, pach, cyk, cyk. Prawa, lewa, cyk, cyk. I oczywiście worki przemieszczają się na drugą stronę. Pamiętajcie o tym, żeby wyrzucać w miarę na taką samą wysokość. Wiem, że z workami nie będzie tak łatwo, ale warto próbować.
dwa, pach, pach. I teraz symetrycznie na drugą stronę. Lewa, prawa, pach, pach. Lewa, prawa, pach, pach. Dla niektórych może być trudniej, ale wierzę, że wam się uda. Pach, pach, cyk, cyk. Pach, pach, cyk, cyk. I teraz połączmy te dwa ruchy w jedno. Prawa, lewa, stop. Lewa, prawa, stop. Prawa, lewa, stop. Lewa, prawa, stop. Pach, pach, cyk, cyk. Pach, pach, cyk, cyk. Prawa, lewa, stop, stop. Lewa, prawa, stop, stop. Prawa, lewa, stop, stop. Lewa, prawa, stop i stop. Ok. Więc możemy się zabrać teraz za trzeci worek. Więc zabieramy się do porządnej żonglerki, czyli do żonglerki trzema workami. Jak to zrobić? Po pierwsze ustalamy, która nasza ręka jest dominująca. U mnie będzie prawa. Więc moja ręka będzie miała, prawa ręka będzie miała dwa obiekty. Druga będzie miała jeden. Jak to zmieścić w dłoni? Robi się tak. Serdeczny i mały palec trzyma worek tak, że mamy trzy wolne palce i ona nie spada. Pierwszy worek znajduje się w tych trzech palcach, więc jak go wyrzucę, to cały czas trzymam worek worek w dłoni, ten trzeci. Więc w jednej dłoni mamy dwa, w drugiej dłoni mamy jeden. Obojętne, która ręka. Ja będę opowiadać na temat prawej ręki. Więc najpierw wyrzucamy prawa, lewa, prawa. Zawsze zaczyna ręka, która ma więcej obiektów. Prawa, lewa i prawa. Nie łapiemy. Pyk, pyk, pyk. Jeszcze raz. Prawa, lewa, prawa. Łapiemy jeden. Prawa, lewa, prawa. Łapiemy dwa i próbujemy trzeci. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Pyk. Raz, dwa i pa. Pa. I teraz, kiedy złapaliście trzy razy, spróbujcie złapać pięć. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I się udało. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Teraz 10. Pyk, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I tak w kółko, i tak dalej, i tak dalej. Dlatego żonglerka jest tak świetną zabawą, bo sami możemy sobie wyznaczyć pewne cele. Moim celem było 10, a wy napiszcie w komentarzach, jaki wasz był cel i czego osiągnęliście. Więc jak ogarnęliśmy już żonglerkę workami, dokładnie tak samo wygląda żonglerka piłkami. Ale to jest troszeczkę inny obiekt, troszeczkę szybciej spada niż worki, więc spróbujemy jeszcze raz od początku Krok po kroku nauczyć Was, jak żonglować takimi obiektami. Nie muszą być to piłki profesjonalne, mogą być piłki tenisowe, jabłka, pomarańcze, co tylko macie pod ręką. Mogą być kamienie, śnieżki. Więc dwie piłki idą w dół, a to idzie w górę. Rzucamy troszeczkę inaczej, nie jak chustę, ale w taki sposób. Czyli od łokcia do góry. Mniej więcej na wysokość powyżej nosa. I teraz, jeżeli macie problemy z kontrolowaniem piłki, to znaczy, że musicie sprawdzić swoją postawę ciała, czyli nie możecie stać tylko na jednej nodze, musicie symetrycznie stać. A wasze dłonie nie mogą być zbyt rozluźnione, ani zbyt sztywne, bo jeżeli palce będą zbyt luźne, to piłka będzie szła do przodu. Jeżeli sztywne, to piłka będzie szła w waszą stronę. Więc jeżeli przyzwyczaicie się do tego ruchu, to dodamy do tego klaskanie w uda. Więc mamy prawa, lewa, prawa i łapanie. Lewa, prawa, lewa, łapanie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jeżeli opanowaliście tamto proste ćwiczenie, spróbujmy z dwoma. Więc jeszcze raz, to nie jest wujek na imprezie, który chwali się żonglowaniem. To jest żonglerka, ale niczego nas nie uczy. Zaczynamy od prawej, potem wrzucamy lewą. Raz, dwa, pyk. Prawa, lewa. Możecie tą lewą na początku troszeczkę wyżej wyrzucić. Najważniejsze, żeby wyrzucić. Prawa, lewa, pach. Prawa, lewa. I teraz na odwrót. Lewa, prawa, pach. Lewa, prawa, pach. Pach, pach, cyk, pach, pach, cyk. Co tutaj jeszcze jest ważnego? Rytm. Zobaczcie, że ja wybijam sobie rytm. Pach, pach, cyk. Jeżeli zrobicie to za szybko, pach, pach, to nie do końca Wam się uda osiągnąć to, co kontynuacyjny ruch, ten, do którego zmierzamy. A jeżeli zrobicie za wolno, to będziecie mieli z tym duży, duży, duży kłopot. Więc jeszcze raz, na tą samą wysokość i w odpowiednim rytmie. Spróbujemy połączyć jeden ruch z drugim. Prawa i potem lewa. Prawa, lewa, lewa, prawa. Prawa, lewa, lewa, prawa. Prawa, lewa, lewa i prawa. Ok. Idziemy teraz do trzeciej piłki, ale to już musimy zrobić na ziemi. Więc jeżeli już jesteśmy na tym etapie, to już naprawdę zostało niewiele, żebyśmy zażonglowali trzema piłkami.
Jak się do tego zabrać? Działamy tak, jak wcześniej pokazałem Wam na workach, czyli tą trzecią piłkę, trzeci obiekt trzymamy za pomocą serdecznego i małego palca, a te trzy palce są wolne, więc te trzy palce trzymają tą pierwszą piłkę, a to jest druga. Możecie na początek sobie poćwiczyć podrzucanie tej pierwszej piłki, bo ta druga piłka cały czas jest w ręce. I teraz. Zadanie jest bardzo proste. Podrzucamy, nie łapiemy. Jest 1, 2, 3. Wsio. Jeszcze raz. Troszkę wyżej. 2, 3. Troszeczkę szybciej. Raz, 2, 3. I teraz wasze zadanie jest takie, żeby złapać chociaż jedną piłkę. Raz, 2, 3. Jedna złapana. Spróbujmy teraz dwie. Raz, 2, 3. Najważniejsze jest to, żeby wyrzucić tą trzecią. Jeżeli wyrzucimy, to już osiągnęliśmy duży sukces. Raz, 2, 3. Spróbujmy tą trzecią wyrzucić dużo wyżej. I teraz wyrzućmy tą trzecią i złapmy. Czyli raz, 2, 3. Pa, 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 pa. Ok. Możemy teraz wstać i zacząć ćwiczyć porządnie żonglerkę. Tak. Więc jeżeli Wam się udało zrobić to na ziemi, jesteśmy teraz w górze. Będzie troszeczkę trudniej, bo trzeba będzie się schylać, dlatego polecam troszeczkę porobić na ziemi, żeby było jeszcze więcej powtórzeń. Więcej powtórzeń znaczy większa pewność. Więc prawa, lewa, prawa. Trzy złapania. Raz, dwa, trzy. Spróbujmy teraz cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Pięć. Pach, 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 pach i pach. I tak w kółko. Najważniejsze, żeby na początku zrobić te 10, potem 20, 50, 100, a potem to już łatwizna. Robimy to chodząc, robimy to na jednej nodze, rozmawiając. Najważniejszy jest ten ruch. Więc mam nadzieję, że dotrwaliście do tego miejsca. Bardzo dziękuję za wspólną podróż i napiszcie w komentarzach, czy Wam się udało. Na razie. O, udało mi się.